Według statystyk nawet 1/4 polskich studentów rzuca studia po pierwszym roku. Ponad 50% osób pracujących w Polsce doświadcza symptomów wypalenia zawodowego. Jest wiele różnych przyczyn takiego stanu rzeczy, ale to pokazuje nam jedno, że bardzo wiele osób potrzebuje wsparcia zarówno przy wyborze ścieżki edukacyjnej, zawodowej, jak i w procesie zmiany zawodu. Zatem jeżeli pracujesz w szkole z młodzieżą lub w dziale personalnym, jeżeli jesteś doradcą zawodowym, coachem, trenerem Kompasu Kariery lub też pragniesz wspierać innych w rozwoju zawodowym, zapraszam Cię do udziału w konferencji W kierunku kariery w dniach 9-11 listopada w Warszawie, gdzie poznasz nowoczesne narzędzia profilowania, takie jak Kompas Kariery, YES czy I Know My Design, które wspierają odpowiedni wybór szkoły czy studiów oraz przyszłego zawodu. Więcej szczegółów na stronie kompaskariery.pl.